Cześć, witam Cię na kanale Fotografia Analogowa. Dzisiaj będzie o kompakcie na wakacje. Ja od dłuższego czasu myślałem na tym, że fajnie by było mieć taki mały, zgrabny aparacik, który mam w kieszeni, który mogę sobie zrobić zdjęcie. Nie zabierać jakiejś dużej lustrzanki, bo, yy, no, bo jest dużo, tylko coś małego, poręcznego. Jednocześnie, żeby to miało dobrą jakość, żeby było szybkie w fotografowaniu, no i, no i żeby było poręczne po prostu. No oczywiście niedawno był film o Olympusie Mju, który spełnia te wszystkie warunki, jak najbardziej. Oprócz jednego, nie jest mój. W związku z tym tak myślałem o swoim aparacie, więc tak przejrzałem półki. Co ja tu mam? No, wyciągnąłem mm, tego P T siedem S. Spełnia warunek, że robi dobre zdjęcia, robi nawet bardzo dobre zdjęcia. Zresztą film o nim niedługo będzie, bo przygotowałem już zdjęcia z niego do, do tego, żeby omówić go. Natomiast no, nie spełnia warunku. No, jego wielkość jest taka, że praktycznie mała lustrzanka z pięćdziesiątką jest takiej samej wielkości. Więc zacząłem szukać. Najpierw spojrzałem, co oferują na znanym portalu aukcyjnym, czy coś się da kupić tam w granicach powiedzmy, nie wiem, pięćdziesięciu złotych. Obejrzałem, obejrzałem, no ale nie byłem zdecydowany, natomiast przeglądając szufladę zauważyłem, że mam w szufladzie takiego Canona. Kupiłem go w ram-, w, znaczy, o, tam kupiłem wtedy kilka kompaktów. Kupiłem partię aparatów kompaktowych przede wszystkim, ponieważ jeden z nich mnie zainteresował. No w efekcie okazało się, że ten, który mnie, który był podstawą jakby kupienia tego wszystkiego, był popsuty. Natomiast wyjąłem tego Canona i pomyślałem sobie, a może by nim. Po obejrzeniu jego funkcjonalności, no, no tak, no działa na dwa zwykłe paluszki. Czyli dwa zwykłe paluszki mu wkładamy i tu są nawet, o, tu jest, tu są na, nawet zwykłe baterie, tylko jakieś y, różne starocie zebrane. Y, jak go otworzymy, y, ładowanie jest automatyczne, wkładamy film, zamykamy, uwaga, zamykamy, on jest w tej chwili wyłączony, zamykamy, przewinął film do pierwszej klatki. Już jest gotowy do robienia zdjęć. Otwieramy i co? I aparat będzie robił zdjęcia. Klik i zrobił zdjęcie. Klik. O. To, to jest podstawowa cecha aparatów kompaktowych. Jak chcę, to zrobi zdjęcie z lampą, a jak chcę, to Bez lampy. Hmm. Zaraz się skończy bateria i się skończy na robieniu zdjęć z lampą bez lampy. Yy, wyłączę go na chwileczkę jeszcze. Yy, I to jest ta cecha kompaktów, która jest uciążliwa, która zresztą moim zdaniem i w tym Miu jest uciążliwa. Czyli jego, jego to, że kiedy chce robić zdjęcia. Yy, natomiast w tym, w tym, w tym egzemplarzu yy, projektant, który go organizował, projektował, yy, zrobił rzecz genialną. Tu są dwa guziki z przodu, dwa przyciski. Przy jednym jest napisane nie błyskać, przy drugim jest napisane jest błyskać. Jeśli ja go włączę i on w tej chwili, powiedzmy, że on w tej chwili powinien dobłysnąć lampą błyskową, ponieważ uznał, że jest zbyt duży kontrast. Ja jak nacisnę guzik nie błyskać, to nie błyśnie. Genialne. Przecież to, to gdyby takie coś w mnie było guzik nie błyskać, to ja w tej chwili i on nie błyśnie. I co bym mu nie kombinował, to nie błyśnie, bo nie może. Ale drugi guzik u góry jest odwrotnością. Czyli jeśli na przykład bym chciał zrobić tam zdjęcie, on teraz nie błyśnie lampą. Ale jak nacisnę guzik błyskaj, to on w tej chwili błyśnie lampą. I on nie dyskutuje, ten aparat. I to jest fajne, bo na przykład to zdjęcie, to, to, to zdjęcie, yy, zdjęcie zrobione przez yy, okno, specjalnie robiłem i specjalnie wiedziałem, że on nie błyśnie lampą, więc yy, po prostu nacisnąłem guzik błyskaj i co? I błysnął. <laughs> Co więcej, poradził sobie z tym dobłyskiem moim zdaniem bardzo dobrze, bo ja pomyślałem, że w sumie to on przepali tą ścianę. Ale w momencie, kiedy on błysnął lampą, to on zaczął mierzyć z całości światło i dobrze ją naświetlił. To zdjęcie wyszło płasko, ponieważ jest to błysk bezpośredni, stąd zrobiony. Natomiast y, samo naświetlenie, jak na takie małe coś, jest bardzo dobre. Oczywiście mm, drugą wadą takich aparatów kompaktowych jest o, o, ognis-, a raczej ustawienie ostrości. Tu jest fix focus. Ja o tym momentami robiąc zdjęcia, ja o tym zapominam, bo nacisnę, leciutko przytrzymam spust, jak się robi w autofokusach, czyli żeby przytrzymać spust przez chwilę, żeby mu dać czas na ustawienie ostrości, zrobię zdjęcie. I znowu błysnął. I on to jak najbardziej wykona. I to zdjęcie, pomyślałem, że o, jak te listki jakby tu ustawić, a tam rozmyje mi tło. <laughs> Nie, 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 nie. Rozmyje tło. To nie z tego typu kompaktem. On nie zrobi tego, ponieważ on ma stałe ustawienie ostrości i jego podstawowym zadaniem jest robienie zdjęć pamiątkowych, w związku z tym stąd do nieskończoności ma być wszystko ostre. Koniec. To jest dobre do streetu na przykład.
Bo ten guziczek jest dobry. Przyci-, przytrzymuje i wiadomo, że on mi zawsze zrobi zdjęcie. Nie ustawia ostrości, w związku z tym nie zrobi błędu w ustawieniu ostrości. Jest to szybko. To jest praktycznie gotowe od razu do robienia zdjęć. Natomiast no, nie do zdjęć jakieś tam, że sobie wydumałem właśnie takie zdjęcie z listkiem, nie ostrość, nieostrości. Nie ma nieostrości w tym aparacie. Zresztą tak samo się nabrałem na tym zdjęciu. Pomyślałem sobie, o, jakie fajne takie bryły. Mrówki po mnie chodzą, bo tu niedaleko jest mrowisko. Jakie fajne, w ogóle na jagodach byłem. Znaczy jestem, tylko robię przerwę. Mówię, takie fajne bryły, zrobię zdjęcie z lampą, zobaczymy, jakie to będzie wyglądało. I gdybym trzymał się w odległości, nie wiem, półtora, dwóch metrów, to by było w porządku, ale w momencie, kiedy ja zrobiłem takie podsunięcie się i metr, żeby to wykadrować właściwie, to niestety to automatycznie zdjęcie jest nieostre, jest do wyrzucenia, jest do niczego, mimo że samo naświetlenie nie jest złe, jest w porządku. Natomiast mm, pod tym względem, znaczy i ogólnie, czy tego konkretnego egzemplarza, zdjęcia, jeśli, no bo on służy do zdjęć pamiątkowych, takich jak to zdjęcie, krajobraz otwarty, zrobiony, czy jakiś zabytek, ludzie na tle i tak dalej. I te zdjęcia są poprawne, dobrze naświetlone, właściwe i tak do piętnaście na osiemnaście mniej więcej one się trzymają kupy. Ale jakbym chciał powiększyć bardziej, to widać jakość obiektywu, czyli że jest, znaczy ja nie sprawdzałem, czy to jest pewnie plastikowy. Jakość obiektywu, która jest po prostu słaba. Znaczy słaba, wystarczająca dla amatora, żeby zrobić takie zdjęcie, jakie on chciał zrobić, ale za słaba jak dla mnie to zdjęcie, że jak ja zrobię jakieś tam zdjęcie analogiem, to chciałbym, żeby to zdjęcie jednak było dobre, a może ono będzie dobre jak technicznie, a może ono będzie fajne, ja będę chciał sobie zrobić na przykład z tego wystawę kiedyś i powiększyć do, no niech będzie trzydzieści na czterdzieści będę sobie powiększał. To nie z nim te numery. Może to być z tego. Z nim. Może to być z tego. Bez problemu, ale nie z tego. I takie kompakciki na wakacje, no jesteśmy chyba, wydaje mi się, skazani na te drogie, bo szukanie, który z tych małych kompaktów, których jest od groma i ciut ciut, ma dobry obiektyw, dobrą jakość, żeby ona się nadawała i była porównywalna chociaż trochę do, do lustrzanek, to niestety one nie do tego służyły. Dlatego ja po zrobieniu bardzo sympatycznym aparatem, bardzo przyjemnym, czyli Canonem Prime B F osiemdziesiąt, On ma jeszcze datę, ale nie wkładałem mu, żeby naświetlał mi daty. I tam seria jest długa, bo to akurat tego mam. Natomiast ich tam było więcej, tych, tych aparatów, tych Canonów tego, tej serii. I wszystkie, wydaje mi się, że wszystkie będą o podobnej jakości. No, nie ukrywajmy, to był tani aparat i takim aparatem pozostał. I moim zdaniem fotografowanie dzisiaj takim aparatem, no, jeśli mam z tych zdjęć mieć jakiś pożytek, to nie ma sensu. Jeśli chciałbym robić zdjęcia już tylko artystyczne, czyli jakieś rozmazańce, albo no, coś, coś bardzo odjechanego, no to można próbować, to można, można się bawić, ale nie wiem, czy warto. Moim zdaniem to jednak lepiej poszukać jakiegoś droższego, lepszego aparatu, albo po prostu jednak być skazanym na małą lustrzankę z podstawową pięćdziesiątką, która zapewni nam dobrą jakość zdjęć. Chociaż puszczę na koniec galerię z tego kanonika zdjęć i one są w porządku, dopóki nie zaczniemy ich naprawdę powiększać. Do tego momentu są w porządku, aczkolwiek ogólnie po obejrzeniu ich byłem zmartwiony, że oczekiwałem, że może jednak, ale to moje, może moje złudzenia, że ja bym chciał lepsze zdjęcia, że oczekiwałbym od niego lepszych zdjęć, to w sumie Canon, wow, że, mm, ale jednak to, to klient, do którego to było kierowane, czyli ten najprostszy klient, to, yy, który, do którego był robiony aparat i do którego była przygotowana cena zakupu takiego aparatu i ta cena yy, sprzedaży warunkuje to, jakie zostały elementy użyte. Bardzo dobra elektronika, bardzo dobry procesor z inteligentną pomiarem światła, natomiast zaoszczędzono na optyce, żeby zmniejszyć cenę i ja dzisiaj wolałbym zapłacić dwa razy tyle, czyli nie pięćdziesiąt, tylko sto złotych, ha, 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 za niego, ale mieć lepszy, lepszy obiektyw. Także jak na razie wyborem małych aparatów został Mju jako kompakt na wakacje. Nic lepszego na razie, małego, nie miałem jeszcze. Ale jak Ci się trafi jakiś kompakt mały, którym warto fotografować, to napisz w komentarzu. To może, może zobaczę, może mi się uda go pożyczyć albo nawet kupić, pofotografować nim. Wpisz, jakie Twoje są spostrzeżenia, czy jakie propozycje małego kompaktu na wakacje. Tamtego Canona nie polecam. To jest bardzo fajne i sympatyczne jego rozwiązanie z guzikami do lampy błyskowej, tymi dwoma jest naprawdę genialne. Genialne. Dobrze. Dziękuję Ci za uwagę. <laughs> Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania innych filmów i do zobaczenia. Cześć.